No witam, witam. Czas na kolejną porcję Gwinta. Przed nami następny wizjonerski deczek pana Interlopera, a będzie to powrót do syndykatu, czyli frakcji najtrudniejszej w obsłudze, ale zarazem najbardziej satysfakcjonującej. Tym razem coś, co Interloper ochrzcił mianem bezprawie, czyli spam wybrańców ognia, gdzie zwłaszcza błyszczą nasi upadli rycerze, ale nie taki typowy, bo połączony z całkiem sporym pakietem zbrodni, w tym ze skarbem Reuvena, z dwoma skurwielami, a także z wracającym do łask tasakiem. Przepotężna rzecz. Dwa polecane kombosy. Numer jeden. Skurwiel senior z haraczem, a następnie skarb hrabiego Reuvena, który sam w sobie jest kartą zbrodni, generującą kolejną kartę zbrodni. Numer dwa. Potępienie w Zbira Tasaka, co pozwala zagrać wielkiego inkwizytora Helveda. Link do talii w opisie, czas wbić pro. Jedziemy. Hmm.
Jestem krasnoludem interesu.
Gramy na Skellige. Ofensywne Skellige. Na niebieskiej monecie. Co może pójść nie tak? Mm-hmm. Dobra. Mm. Może tego schowamy na... O! Dobra. Zróbmy tak. Może nie być tak najgorzej. Ciach. Skryba wybrańców na tył oczywiście.
Co?
I od razu z haraczem.
Jeszcze trzy kopie?
Bach. No bo wiadomo, szóstkę ciężej usunąć niż czwórkę. Na szóstkę już trzeba zrobić setup. Na przykład taki.
Żyje tylko jeden!
No chodź, tylko ostrzegam. Ten miecz to nie zabawka.
Bach. Jeden ładunek możemy zużyć. Następnie rzucimy sobie kaznodzieję.
Re!
Gdzie?
Na Svalbloda!
No wiesz co? Okej.
Czujesz zapach krwi? Przegońcie magików i ich plugawe dzieła!
Hop. Dobra.
Zaraz mi go usunie <laughs> dokładnie, ale co stworzyłem, to moje.
Nie będzie łaski ani przebaczenia!
Bach. Mm. Wiesz co? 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 Okej, aż tak? Dobrze. To widzę, że tu się pan nie patyczkuje.
To podstaw zawsze.
Musimy walczyć o tę rundę, więc zrobimy tak. Pan senior. Mhm. Dobrze. Skoro tak, no to masz. Hop.
Ty, tak ty! Złożyłeś już ofiarę?
Hop. Masz tupet. <laughs> mm. Wiecie co? Zrobimy tak. Hop. Chcę mieć jednostkę z opłatą, żeby coś zrobić z tą kasą.
Tylko połaskoczę.
O, na przykład to.
Dla ciebie to pobojowisko, dla mnie skarbiec.
Dobra. Troszeczkę się też odchudzi ta talia.
Tak kończą ci, którzy sprzeciwiają się woli Jarla.
W porządku.
W ciemności na zawsze zniknij!
Daj mi coś fajnego. Raz, dwa, trzy, cztery. Mogło być więcej, ale nie jest tak najgorzej.
Ogień oczyści rany.
No. Mm. Tyle. Tak? trzynaście punktów.
Dobra. Co ty będziesz grał dalej? Co ty tam masz?
Już tylko mój na zawsze.
Okej. Intrygujące. Dobrze, to graj do końca. Okej. No ciekawe, ciekawe. Ale mam... Mam wrażenie, że się wystrzelał chyba. Dobrze. To ja robię po prostu tak i już.
Złożyłeś już ofiarę?
No, dziękuję. Zobaczymy teraz, spryciarzu. I poproszę jeszcze na łapę. No. Kurde.
Dla zakonu to był początek
Proszę.
Daj nam to, czego chcemy, a twojej kobiecie nie spadnie włos z głowy.
końca.
Zobaczymy teraz, cwaniaku. Szkoda, że nie mamy... Ha.
Ostatni oddech Bogu.
Szkoda, że nie mamy na łapie...
Jakże nisko upadliśmy.
Zostawmy tak na razie. Szkoda, że nie mamy na łapie Morelsa, ale...
Czekają nas łupy, o jakich wam się nie śniło!
Dobra. No to uwaga.
Ogień oczyszcza. Elf! Zadrzyjcie mu kaptur! Uszy urżnijcie!
Handel fistechem. Wieczny ogniu chroń nas wszystkich.
Na razie tak. <laughs> Fajne jest to, że przecież oni mają zasłonę, więc mogą sobie spadać na cmentarz, a, a dalej ogarniemy.
Podejmuję wyzwanie.
Okej. Próbujemy? A spróbujmy. Oho. No i dziękuję bardzo.
Ale po co są te paski na nosy?
Żebyś tam nie cwaniakował nadmiernie. Możemy też już od razu
Nie będzie łaski ani przebaczenia!
rzucić kolejnego. Wyciągnąłeś oczywiście wojowniczkę. Wiadomo.
Za tobą wszędzie, choćby w ogień!
Życie. Hop.
Kogo my tu mamy? Ciepia bliżej. Teraz to się prawilnie wkurwiłem.
Hop. Hm.
Zachowam sobie twoją czaszkę.
No i wojowniczka z turbosiłą, która już ci nic nie
Puchar do miodu jak znalazł.
Potrzebuję rycerzy o możliwościach.
da.
Bezpłatnicy! Zginiecie od mego miecza!
Hop, hop. No i proszę, prawie trzydzieści punktów przewagi. Nic z tego, mój drogi.
Spokojna głowa. Zaopiekujemy się twoimi dziadkami.
Git. G G. Tutaj dawaj ryj. No i co? Mam nadzieję, że kolejny meczyk już będzie tym finalnym. Potężne bezprawie. Zdecydowanie przesadził w tej pierwszej mm, rundzie. Chociaż no, no nie mogę powiedzieć, żeby jakoś bardzo dużo mu zabrakło w trzeciej, no ale jednak przewaga punktowa była po mojej stronie i narzędzia i tak dalej. No. A nie dobrałem pakietu, tu, znaczy <laughs> dobrałem, ale na własne życzenie się pozbyłem pakietu trutek, więc jeszcze ten removal gdzieś tam wisiał.
Jestem krasnoludem interesu.
Nilfgaard. I znowu gramy na niebieskiej. Wspaniale. Nilfgaard żołnierski. Pewnie szpiegowski, może arystokratyczny. Tutaj wspaniale. Git. Kurde. Chyba nic nie zmieniam tutaj, szczerze mówiąc. Lecimy tak jak jest. Skryba na tył.
Co? Jeszcze trzy kopie?
Bach. No jeszcze trzy kopie, no. Pamiętamy, żeby grać skrybę wybrańców na tył. No chyba, żeby, że nie, nie chcemy, żeby działał, no to wtedy spoko, można i naprzód. Nie ma problemu.
No?
Dobra, tu będą arystokraci. To jest, on jest do usunięcia, ale na razie na razie zaczekamy. Hop.
Jeśli musimy łupić i mordować, by przeżyć, tak właśnie.
Hop.
No chodź, tylko ostrzegam. Ten miecz to nie zabawka.
No. Upadli rycerze będą przypałem, jeśli to jest opcja z Filipem i tak dalej, no bo ich się nie da zablokować, nie da się zatruć. Oho. Już groźnie jest.
Podbiliśmy Gesso, to i Nordlingów podbijemy.
Dobra. No to zrobimy inaczej. Żeby nie było głupich zabaw. Żeby się przeciwnik nie rozhulał. To zrobimy tak. Od razu. Żeby nie było wątpliwości. Drugiego trzymam. Ok. Okej. No, bardzo ładnie.
Wypędźcie bezbożnych nieludzi!
Hop, hop. Odzyskuję. To jest właśnie zajebiste, bo przecież to jest perpetuum mobile. Oczywiście do momentu, w którym zapełnia rząd.
Nie masz równych.
Dlatego przecież super, że zagrają na tył, bo tu mam mniej miejsca. No ale dobra, no i tak mi zaraz usuną. Zyskuję monetę za każdym razem, gdy tworzę jednostkę, a tutaj do stworzenia jednostki muszę wydać monetę, więc wiecie, to jest pewien, pewien recykling. Ciach. I teraz co?
A zróbmy, zobaczmy, czy będziesz...
Pośle pozdrowienia.
Mogę też tak super asekurancko grać. On musi kiedyś odpuścić. A jak się rozhula za bardzo, już nie będę go w stanie na przykład dogonić, to to będzie problem. Dobra.
Ty, tak ty! Złożyłeś już ofiarę?
Okej. Wiecie co? Robimy to od razu. Gdzież ty jesteś? Skarb hrabiego Reuvena. Bach. Mhm. Czy tu coś możemy zrobić ciekawego? A spróbujmy. O, no kurde, idealnie. A w sumie, no zniszczę, no przecież i tak zyskam tę monetę zaraz. Dobra, no chyba pasujesz już teraz, nie? Jeśli on będzie grał dalej, <laughs> to, to ja pasuję na pewno. Git. Zuż, zużył już Ramona. Aha. Cyk.
Daj nam to, czego chcemy, a twojej kobiecie nie spadnie włos z głowy.
Cyk. Nie wiem, czy wchodzimy all in. Może sobie jednego zostawię na ewentualną rundę trzecią. Zobaczymy, jak się tutaj sytuacja będzie rozwijać.
Wina z tego już nie będzie, ani nawet kompostu.
No dobrze. Hop.
Jestem krasnoludem interesu.
Hop.
Teraz to się prawdziwie wkurwiłem.
Hop. A skarb hrabiego Reuvena robi swoje. Hm. Mhm.
Co byśmy tu mogli chcieć? No, Cyrusa, nie? Cyrusa byłoby fajnie dorwać.
Czy to powinno świecić?
Wiecie co? Zróbmy na razie
Kto chce zmazać swoje winy, niech pierwszy rzuci kamieniem!
tak. No. Jak mówiłem, podstawa to wybieranie głosowe.
Wieczny ogień oświetli nam Tak, ty! Złożyłeś już ofiarę?
Hop. Hop.
Jakże nisko upadliśmy.
Czy był to skuteczny blidzik? Myślę, że mógł być. Ale Nilfgaardu przecież nam nigdy nie jest żal, więc tylko G G. No i mamy to. Elegancko. Yy, dziękuję pan Interloper za jakże skuteczną talię. Mam nadzieję, że się podobało. Kronikarki i kronikarze, niech moc giczyzmu będzie z wami. Kciukujcie, komentujcie, subujcie i sztosowego tygodnia.